Siemanko, ja jestem Dolur, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Minecraft Bedwars i potrolujemy troszeczkę graczów, graczów, czy gracze, dobra, mniejsza, gracze Kokcrafta, więc zapraszam cię, żebyście zostawili łapencję w górę, bo to nic się nie kosztuje, a dla mnie zawsze proponujesz mi film do polubionych, no i co? Zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie powiadomienia. No i możecie też bić na TikToka, Instagrama i Discorda. Wszystkie linki są w opisie, a ja nie przedłużam i lecimy do pierwszej areny. Kurwa. O, drewniak jest. Dobra. Gdzie jest łyk? Jabłko mięto. Dobra, arenka. Siema widzowie, jesteśmy właśnie na pierwszej arence, no i co? Będziemy trochę, potrolujemy trochę sobie graczów Kokcrafta, znaczy, kurwa, <coughs> znaczy graczów Kokcrafta, więc bierzemy szybko tak, to i to. Piesio, nie szczekaj za oknem, proszę cię. Mówiłem, proszę cię, nie szczekaj. Dobra. Trochę jakoś tu trzeba ich potrolować, tylko nie wiem w jaki sposób. Dobra. <laughs> Okej. Rozwalę mu łóżko. Tururu, tu, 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 tu. O? Idziesz? Chodź. No chodź. Sojusz? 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 O ty kurde. No nie, no. <laughs> Ale żebym umarł. Naprawdę. XD. <laughs> Dobra. Może... Dobra, wrócę na swoją wyspę na razie. I pójdę sobie po diamenty. Będzie... Tak, o, kwiatuszka mam.
Kwiatuszek. Wow!
<laughs> Dobra, widzowie, moja klawiatura mnie dzisiaj trochę potroluje, jak widzę. Więc, no. O kurde, niebieski idzie. Dobra. Nara. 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 No i gościu. Mówię, że nara to nara. <laughs> Nie no, zajebiście, ja to zrobiłem te schodki. Schodki do nieba, wow. Magic. Dobra, tak to zrobimy. Oj, oj, <laughs> gościu mnie strollował, no. A to ja miałem trollować, kuźwa! Dobra, czyli tak się bawimy, gościu. No problem. Nie no. Oj, oj. Nie!
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Głupia gra!